Ziomek, czas spojrzeć w teraźniejszy czas. Słuchając nas, masz ten dobry beat i bas. Popatrz teraz na swoich dobrych ziomków, którzy zatracili w sobie hip-hopowy old school. Kiedyś szerokie spodnie, białe sneakersy, pisałeś wtedy nawet dobre wersy. Dzisiaj widzę cię na mieście i się wstydzę. Robisz mix w swoim ciepłym ciuchu, a ja szydzę. Wcześniej trawa na winklu z chłopakami, a teraz walisz koksy w klubach z jakimiś pustymi szmatami. Nie potrzeba mi tych ziomków na te parę dni. Masz tylko z tego rapu zajawkę na parę chwil. Kiedyś trzymałeś ze mną sztamę, teraz tylko zauważasz to, co jest nagrane. Nasze teksty jebiące w banie, oto styl, który wprawia cię w zakłopotanie. Dwóch MC, którzy nie pierdolą się w tańcu, zakładają ci na ryj liryczny łańcuch. Poczuj ten styl, poczuj tą narrację, poczuj z głośników te rosnące wibracje. Ty i te twoje kolorowe atrakcje, a ja przeżywam same zajebiste osiedlowe akcje. Ty i te twoje kolorowe atrakcje, a ja przeżywam same zajebiste osiedlowe akcje.
Czas pokazać, na co nas stać. Styl, który wypierdala w kosmos, gdy muzyka zaczyna grać. Oto czas, by wstać i wyrzucić ręce w górę, więc czucie się w ten track, odpalając aparaturę.
Czas pokazać, na co nas stać. Styl, który wypierdala w kosmos, gdy muzyka zaczyna grać. Oto czas, by wstać i wyrzucić ręce w górę, więc wrzućcie się w ten track, odpalając aparaturę.
Czas pokazać wszystkim tym skurwysynom, co w nas tkwi. Duchem CC oryginalny styl, co wypierdala z siedzenia. Oto styl, co się zmienia, nie do uwierzenia. Patrzcie teraz cwele, czy opanowują was wątpienia, że to oni ci sami nie wyjebani, ci sami mani wcześniej niezauważani. Coś jest nie tak, ale ja mam to w dupie, tak dalej rymy tu łupie. Wiele od siebie wymagam, zmagam się z tym wszystkim, z opinią i z krytyką luz. Mam wyjebane, że komuś się nie podoba. Kolejna 2-4 doba, a ja dalej w tym trwam. I nie liczy się szpan, tylko idealny stan i wkład w tą muzykę, co daje tyle radości w tej szarej rzeczywistości. Jebać tych, co mają wątpliwości, chcą, by było inaczej. Raczej wiem, że zajawki tej nie stracę i rzucę tego tak po prostu, bo komuś coś nie pasuje prosto z mostu. Taki kurwą rypluję, nagrywam rap i tego nie żałuję. To, co zacząłem, kontynuuję, doprowadzę to do końca mikrofonu pogromca. Czas pokazać, na co nas stać. Styl, który wypierdala w kosmos, gdy muzyka zaczyna grać. Oto czas, by wstać i wyrzucić ręce w górę, więc czucie się w ten track, odpalając aparaturę.
Czas pokazać, na co nas stać. Styl, który wypierdala w kosmos, gdy muzyka zaczyna grać. Oto czas, by wstać i wyrzucić ręce w górę, więc wrzućcie się w ten track, odpalając aparaturę.